Wspaniały człowiek, twórca, pisarz, publicysta, ale również i znakomity artysta. Ryszard Klein.
Dziękuję. Witam Państwa serdecznie. Na początek spróbujmy ustalić, co to jest duchowość. W moim zrozumieniu duchowość jest poszukiwaniem sposobu, jak żyć, żeby był szczęśliwy. I teraz, gdybyśmy chcieli mówić o technologii, to chcę nawiązać do tego, co się dzieje w naszym, w naszych mózgach. Ale najpierw pytanie, bardzo poważne pytanie, wielka chwila. Jakie jest największe osiągnięcie ludzkości od początku znanych nam dziejów, tej naszej tak zwanej historii, którą jesteśmy, przekazywana nam była w szkołach? Największe osiągnięcie ludzkości. Bardzo proszę.
Koło.
Jeżeli chodzi o techniczne osiągnięcia, to w tej chwili jesteśmy świadomi tego, że jeżeli nie idą one w parze z rozwojem duchowym, prowadzą troszeczkę nas jakby ścieżką pochyłą w dół. Dlatego nie dopatrywałbym się technicznych innowacji. Największe osiągnięcie ludzkości od początku. Podpowiem. Teilhard de Chardin, francuski filozof, antropolog i jezuita. Kiedyś był taki dowcip, że czego nie wie papież, nie wie, o czym myślą jezuici. W tej chwili papież jest jezuitą, więc wszystko już wie. Wyjątkowa to była postać. Filozof powiedział, że od początku dziejów, od początku kultury magdaleńskiej, czyli po ustąpieniu lodowców w Europie, nic nie zmieniło się w rozwoju duchowym człowieka, za wyjątkiem jednej drobnej rzeczy, która i tak nie ma znaczenia. Otóż kiedyś można było drugiego człowieka zabić, a w tej chwili mówi się, że nie wolno drugiego człowieka zabić, co w ogóle nie zmienia tego faktu, że się to robi. Największe kłamstwo świata tkwi w przeświadczeniu, że rządzi nami ślepy los. W tej chwili mogę powiedzieć, że tym największym osiągnięciem ludzkości, że nie ślepy los nami rządzi, tylko nasze ślepe emocje i nasze nieświadome myśli. Dlaczego to jest takie istotne, że ośmielam się to określić największym osiągnięciem Ludzkości. To zupełnie zmienia pogląd na życie, pogląd na istotę mojego życia i na zrozumienie źródła. Popatrzmy historycznie. Zawsze człowiek modlił się o to, żeby z zewnątrz przyszła pomoc bogów. Zawsze prosimy, żeby z zewnątrz przyszło. Znamy takie piękne powie- powiedzenie, każdy zna utarte powiedzenie, nieznane są wyroki boskie. Jaki był Bóg w pojęciu moich rodziców? Bo jesteście świadkami wielkiego przełomu, który jest za naszego życia. Moi rodzice też wierzyli w ślepy los. Też wierzyli, że nieznane są wyroki boskie. Bóg, który mówi, ty się urodzisz w rodzinie królewskiej, ty się urodzisz na wózku inwalidzkim. Jak udało mi się to napisać w tej książce, jako w twoim sercu, tak i na ziemi twoich oczekiwań. Jako w twoim sercu, tak i na ziemi twoich oczekiwań. Lub inaczej, ale to są, to są wiadomości nam wszystkim znane, życie jest lustrem, które ukazuje mi na zewnątrz to wszystko, co noszę w sercu. Jednostki zawsze o tym wiedziały. Popatrzmy na Adama Mickiewicza. Zmarł sto lat wcześniej przed Teilhardem de Chardin, który kataklistycznie widział, przypomnę, że nic się nie zmieniło od dwudziestu pięciu tysięcy lat, ale Mickiewicz wiedział. Powiedział, cierpi człowiek, bo służy sam sobie za kata. Sam sobie robi koło i sam się w nie wplata. Mickiewicz nawet wiedział, że jest tylko tu i teraz. Niepokój jest zegarem. On czas ludziom stwarza. Kto umorzył niepokój, ten i czas umarza. Jednostki o tym wiedziały, wiedział o tym Albert Einstein. Znamy to powiedzenie, szaleństwem jest robić ciągle to samo i oczekiwać różnych rezultatów. Ale to były jednostki. Wiedziała o tym, w tej chwili pokażę, zareklamuję absolutnie genialną książkę Lise Bourbeau, która opisuje każde prawie ludzkie niedomaganie, nazwę to chorobą, i opisuje, z jakiego momentu w moim umyśle ona pochodzi. W tej chwili nie słyszę prawie na jedno ucho.
Wystarczy przeczytać, czego ja w życiu nie chcę słuchać. Jeżeli sobie uświadomię, o co tu chodzi, ale najczęściej słuchanie tej własnej emocji jest bardzo trudne, bo jak przeżywam własną jakąś emocję, jakąś niezgodę na coś, to to się wydaje tak osobiste i tak naturalne, że my nawet nie jesteśmy w stanie w pierwszej chwili zrozumieć, że to jest emocja, która idzie z chemii mojego organizmu, idzie od umysłu poprzez chemię aż do komórek. Jak sobie uświadomiłem, o co chodzi mniej więcej, nie jest to łatwo tak znaleźć u samego siebie. To proces chorobowy ustaje. Pozostają konsekwencje, trzeba jeszcze poczekać, aż się wyleczy. Każdy z nas ma niedomagania. I tu nie tylko chodzi o choroby, ale znam przypadki, gdzie jest wypadek samochodowy. Jestem całkowicie wewnętrznie przekonany, znając tę osobę, że zginęła na własne życzenie. Cho- chociaż mogłoby się wydawać, że wypadek samochodowy jest absolutnym zbieżnością losu. Z przeciwnego pasa jedzie tir, ktoś na innym pasie. Zupełnie można byłoby powiedzieć przypadek. My już wiemy, że tych przypadków nie ma. I to właśnie jest największym odkryciem wszechczasów. Popatrzmy, jak z tej perspektywy wygląda źródło. Czy można było coś wspanialszego zrobić, jak fakt, że każdy z nas jest wyposażony w zdolność kreowania własnego świata. Że nie ma obserwatora z góry, który się przygląda, bo taka była wizja tego Boga, który daje wyroki boskie, który obserwuje i no tak, no ty zasłużyłeś na to, no to masz to, ty na to, to. W tej chwili wiemy już, że jesteśmy w stanie wykreować i rzeczywiście kreujemy, głównie podświadomym naszym umysłem, wszystko to, co jest u nas na zewnątrz, łącznie z tak zwanymi wypadkami, które nie są wypadkami i przypadkami, lecz też kreacją tego, co nosimy w środku. Powrócę znów do tego wózka inwalidzkiego. Bardzo trzeba uważać, żeby nie doszukiwać się w drugiej osobie, dlaczego on jest chory, a ja nie jestem chory. To jest, powtarzam, tylko informacja dla mnie, żebym ja siebie rozwijał. Nie jesteśmy w stanie wiedzieć, dlaczego ktoś jest chory. Nie znamy różnych kuluarów jego duszy i nie wiemy, czy świadomie ktoś nie przyjął jakiegoś sposobu poznania i doświadczenia na ziemi. Czy mówię za głośno, bo słyszę jakiś pisk?
Z tyłu kamertony.
A, kamertony.
Atakują nas kamertony.
Atakują. Czyli zmienia się pojęcie Boga, zmienia się spojrzenie. Każdy z nas wyposażony sam w kreację własnego. To jest bardzo trudno, żeby sobie z tym dać radę. Teoretycznie wszyscy na tej sali o tym wiemy. Tylko zdajemy sobie sprawę, że wiedzieć, a mieć świadomość. Dlaczego nie lecę na paralotni? A paralotnia to bajka, wystarczy zapłacić sto pięćdziesiąt złotych, umówić się na górze żar i polecieć. Ale dlaczego nie lecisz na księżyc? No bzdura, ktoś powie, totalna abstrakcja. Dlaczego? Dlatego nie lecisz, bo totalna abstrakcja. Czasami pewnych marzeń nie jesteśmy w stanie w ogóle sobie ich uświadomić, bo z góry je przekreślamy kompletnie, nie zdając sobie sprawy z tego, kim jestem. I tak naprawdę nigdy sobie nie będziemy zdawać z tego, kim jestem, bo jest to proces poznania, który jest na prostej nieskończony, bo nieskończoność, czyli źródło, jest, ma nieskończony potencjał kreacji mocy, którą możemy w sobie odkrywać. Powstała nowa dziedzina nauki, psychoneuroimmunoendokrynologia, która właśnie o tych sprawach mówi. Psycho to wiadomo, zajmuje się ludzkim umysłem, neuro układ nerwowy, immuno to jest system obronny i na końcu mamy endokrynologia, czyli działanie gruczołów i hormonów. To wszystko funkcjonuje. Jak sobie zdam sprawę i będę tego szukał, jak to działa, to jeszcze bardziej głęboko, jeszcze bardziej świadomie będę mógł usuwać pewne programy. Zaraz do nich przejdziemy. Od czego się zaczyna? Najpierw jest myśl, potem dokonuję wyboru, potem czegoś doświadczam, potem powstaje emocja i znowu pojawia się myśl. Jak to wygląda u nas? Rano wstaję, jest pewna czynność, ciągle ta sama. Ciągle to samo. Ten sam pośpiech, podobna myśl, ten sam sposób ubierania. Ciągle korzystamy z tych samych układów neuronalnych. Przechodzimy do technologii funkcjonowania umysłu. Krótko, bo to jest troszkę techniczna sprawa. Przede wszystkim, czemu służą komórki nerwowe? Komórki służą zapamiętywaniu i przekazywaniu informacji pomiędzy sobą. Zapamiętywanie i przekazywanie informacji. Komórki nerwowe pobudzane jednocześnie łączą się ze sobą.
Krótko na ten temat. Wszystkie doświadczenia zmysłowe, wiadomo co oglądam, co czuję, co smakuję i tak dalej, zapisuję się w formie sieci neuronowych. Te sieci wysyłają impulsy elektrochemiczne do organizmu i to dociera nawet, to dociera do każdej dosłownie komórki i wpływa dosłownie na moją, na moją fizyczność. Spięte ramiona, spięty brzuch, drżące nogi, idę na scenę. Są to wszystko rzeczy zapisane wiele, wiele wcześniej. Jak to działa? Klein do odpowiedzi. Kowalski do tablicy. Opowiem o moim wypadku. Czy tak serce wali? Za chwilę idę do tablicy i mam zreferować coś, co kułem od czwartej rana. Silne doświadczenie emocjonalne, silne przeżycie. Co się dzieje? Nie zdążę pomyśleć, ciało migdałowate powoduje napięcie ciała, napięcie twarzy i ciało migdałowate pobija korę mózgową. Ja nie zdążę pomyśleć. I ciało migdałowate prowadzi mnie do podstawowej czynności człowieka. Walcz albo uciekaj. Uciekać nie mogę, bo idę do tablicy. Muszę walczyć. Z góry skazany na klęskę, bo tym lękiem przyciągnę lęk i będzie siadaj, trzy plus, masz szansę na cztery. To jest tak silne, emocjonalne przeżycie, to jest tylko przykład, takich sobie można przypomnieć więcej, że zaczęły drżeć mi neurony w umyśle. Te, które drżały o podobnej częstotliwości, połączyły się ze sobą, łącząc sieć. Mija dwa dni, Klein do tablicy. Powtarza się to. Powtarza się ten sam lęk, ta, ta sama emocja, to samo przeżycie. Sieć się poszerza i utrwala. Jeżeli to będzie powtarzane jeszcze więcej razy w innych formach, Klein na scenę. <laughs> I teraz, żeby to odmienić, mam świadomość, że jest tu sieć neuronowa. Sieć, która każe mi reagować, walcz albo uciekaj. Inna sieć neuronowa, co mi tworzy? Poglądy, wierzenia, umiejętności. To jest wszystko sieć wielu, wielu, wielu powtórzeń tej samej emocji. I mogę teoretycznie powiedzieć, ja już nie uczestniczę w tych sprawach, to mnie już nie interesuje, ale ta sieć funkcjonuje dalej.
Ta sieć funkcjonuje dalej. Jak ją usuwać, tak to nazwijmy, lub dezaktualizować tę sieć? O tym będę chciał mówić szerzej w Ampolu, jako część druga. I w tej chwili też tylko takimi krótkimi przykładami. Na przykład natrafiam na ten temat, bo ciągle zajmowałem się ciszą umysłu, czyli jak żyć, żeby być szczęśliwym i jakie to ma odzwierciedlenie w moim umyśle. Teraz nagle natrafiłem na tą, na, na tą, na sprawy związane z neuronami umysłu, na moją, na, że tak to nazwę, technikę działania, na te sieci. No, tak mnie to zafascynowało, mówię, muszę to zgłębić. I teraz, jeżeli chcę to zgłębić, no to poczytam, posłucham, miną dwa dni, zapomnę, znudzi mnie to i wezmę co innego. Pomyślałem sobie, nie, przygotuję się, żeby na ten temat powiedzieć. I w ten sposób, przygotowując się, moje neurony zaczynają powstawać, zaczynają się łączyć. Następnego dnia czytam coś. Kolejne neurony się łączą o tej samej tematyce, tak to nazwę. Potem powtarzam to, potem z kimś się dzielę, potem zaczynam notować, potem drukuję to. I w ten sposób tworzymy nową sieć neuronów, a stara, związana z podobnym tematem, ona blednie i ona zanika. Tak ten proces mniej więcej wygląda. Stąd chęć, żeby ten temat zgłębić. Kto na ten temat mówi? Doktor Daniel, Daniel Drubach w Buenos Aires, tam mam bezpośredni kontakt poprzez moją siostrę, która podobne tematy studiuje. Doktor John Dispenza, znany powszechnie ze Stanów Zjednoczonych. Gregg Braden wiele mówi, oczywiście Lise Bourbeau, polecam wydawnictwo K O S, ma tę książkę, absolutna, genialna rzecz, gdzie można zajrzeć do każdej swojej e, niedomagania fizycznego i z niego wyciągnąć wniosek, dlaczego mnie noga boli, no bo nie tędy droga mojego życia, dlaczego kręgosłup i tak dalej, i tak dalej. Tak. I teraz, czym są podstawą w tym wszystkim są emocje, które powinienem ciągle, stale obserwować. Najdrobniejsza emocja, nie tylko emocja, ale mój brak zgody na coś. Ja nie mam wewnętrznej zgody na coś i człowiek bardzo rzadko sobie z tego spra- zdaje sprawę, że wewnętrznie się z czymś nie zgadza. Nie potrafi tego wyrazić, bo nawet dokładnie nie wie z czymś, z czym. I ten wewnętrzny brak zgody powoduje tą dysharmonię. Ta dysharmonia, jeżeli jest powtarzana więcej razy, to informacja schodzi do organizmu w postaci choroby.
Neuronów mamy ponad sto miliardów. Piękny przykład podaje właśnie Joe Dispenza, co to jest sto miliardów. Każdy z nas znów wie, co to jest sto miliardów, ile ma zer. Ale żeby sobie uzmysłowić, gdybyśmy wzięli kartkę papieru, która ma, nazwijmy to grubość, ona ma chyba zero przecinek osiem, ale liczby, że ma zero przecinek jeden milimetra. No to sprawdziłem to specjalnie matematycznie, czy się nie pomylił. Dałoby to, i te kartki byśmy poukładali jedną na dru-, jedną na drugą, byłaby to odległość jak stąd do, y, w Stanach Zjednoczonych jakiegoś miasta najbliższego. Los Angeles na przykład. Poukładana z kartek o tej grubości zero przecinek jeden milimetra. sto miliardów neuronów. I teraz wyobraźmy sobie, jaka tam jest możliwość kombinacji tego neuronu z tym i tamtego z tym i tamtych z tym i tak. A ja dziennie to samo, nie? Dziennie to samo. Ta sama wyobraźnia. Próbujmy więc lewą ręką umyć zęby, ubrać się inaczej, zmienić całkowicie, bo wszystko, cokolwiek robimy, absolutnie wszystko jest naszym uwarunkowaniem. Nam się wydaje, że jesteśmy wolni i świadomi, a tak naprawdę wszystko, co robimy, wszystko, co ubieramy, sposób uczesania, wszystko jest uwarunkowane tymi sieciami, które powstały w moim umyśle, sieciami zbiorowymi, które każą mi tak, a nie inaczej postępować. To nie jest źle. Tylko dobrze byłoby, żeby to było moje świadome i żebym nie był tym wszystkim zniewolony. No, jeżeli każdego dnia przeżywam te same emocje i wysyłam te same impulsy elektrochemiczne, oznacza, że korzystam z tych samych genów, tworząc podobne białka. Geny są częścią D N A i geny odpowiadają za produkcję białek w każdej komórce. Jeżeli ja wysyłam informacje i one schodzą aż do genów, te same informacje i ciągle ten sam sposób życia, ten sam sposób myślenia, ciągle brakuje tego lotu na księżyc. <laughs> Tej po prostu tego, tu rozmawiałem z przyjaciółmi, którzy wymyślili, jak wszyscy chcemy mieć domek, ale oni sobie pójdą y, do Szwecji. Tam jest ziemia za, za darmo. Teoretycznie fajnie, ale co ja powiem? Zimno. Mój układ neuronów mówi mi, tam nie jest zimno, będziesz daleko od rodziny, jesteś za stary.
Y, iść pod prąd absolutnie, zdając sobie sprawę, że to jest tylko fizjologia umysłu. Zwykła technika umysłu. Duchowo do tego oczywiście też dochodzimy. Jak sobie zdamy sprawę, że jest to po prostu układ sieci, który każe mi zniewalająco tak myśleć. Miałem urodziny sześćdziesiąt dziewięć lat niedawno, sobie napisałem wszędzie gumką na lustrze czterdzieści dziewięć. Nie chodzi o to, żeby zakłamywać rzeczywistość, nie? Ale chodzi o to, żeby odklejać, bo, ci, bo choćbym nie wiem, jak myślał pozytywnie, inna sprawa, cóż to jest pozytywne myślenie, choćbym nie wiem, jak zmieniał się, to i tak mam taką sieć neuronów poukładaną od najmłodszych lat i od pokoleń, że tego się nie przeskoczy. Jest pewien wiek, w którym musisz umrzeć, zestarzyć się i potem jest to, i potem jest to, i potem jest to. Takie to są trudne programy. Bardzo istotną jeszcze rzeczą jest, bo o tym, jak odklejać i zmieniać tą neuronalność naszego myślenia, będę chciał mówić w Ampolu. Ale teraz na zakończenie jeszcze, dlaczego to tak bardzo istotne, ten temat jest tak bardzo istotny, za dużo mam kartek, stąd największe odkrycie wszechczasów. Wszechczasów, dlatego, bo nasi rodzice jeszcze o tym nie wiedzieli. Przypominam, to jest to, że nie ślepy los nami rządzi, nie wyroki boskie nami rządzą, tylko nasze nieuświadomione myśli i nieuświadomione emocje. Cóż to rodzi? To odkrycie. Pytanie bardzo zasadnicze. Gdzie jest granica świadomości i granica dualizmu? No bo skoro to jest wielki błąd New Age, no to ja mogę wszystko, nie? Ja to wszystko tu zależy, to ja pierniczę, wszystko mogę. Nie tędy droga. I teraz tu jest to pytanie, gdzie jest granica dualizmu? Gdzie jest to źródło, gdzie jestem ja? Bo jednak wiem, że to źródło jest. I wiem, że jestem ja. To jest dualizm. I w konsekwencji, choćbym nie wiem jak układał to życie i pracował nad neuronami, przyjdzie moment, bo jeszcze nikomu się nie udało, że ten moment nie przyszedł. Byli tacy, co zmartwychwstali, ale wszyscy umierają. I w konsekwencji ten moment pokaże całą prawdę mojego istnienia. I tu dopatruję się tej granicy końca tego dualizmu. Gdzie jest granica dualizmu? I gdzie jest granica? Oczywiście, i czy istnieje ta granica?
Mojego samodecydowania. Mogę to, mogę to, mogę to, ale w konsekwencji przychodzi ten moment, o którym często nie chcemy myśleć, który jest po prostu zwykłym przejściem i te wszystkie moje przeżycia, i te wszystkie moje emocje, już nie w formie neuronowym, neuronowej, ale w formie eterycznej pozostają ze mną. Stąd każdy z nas rodzi się w innym miejscu, rodzi się zupełnie inny, każde zwierzę, każdy kot, każdy pies rodzi się inny, przychodzi z innym pakietem rzeczywistości do nowego sposobu poznania. I więc to odkrycie wydaje mi się też jednocześnie największą sprawiedliwością, jakie źródło mogło nam dać. Dziękuję serdecznie.